Trump zmienia edukację w U S A, rewolucja, która wpłynie na życie każdego rodzica. Rewolucja w edukacji. Prezydent Donald Trump zapowiedział realizację jednej z najważniejszych obietnic wyborczych, która ma na celu całkowitą zmianę systemu edukacji w Stanach Zjednoczonych. Jego plan zakłada decentralizację władzy edukacyjnej i przekazanie większej autonomii rodzicom oraz lokalnym społecznościom. Kluczowe założenia reformy. Decentralizacja edukacji. Trump chce zlikwidować Departament Edukacji, przekazując kontrolę nad systemem edukacyjnym stanom i rodzinom. Edukacyjne konta oszczędnościowe, E S A, rodzice będą mogli korzystać z publicznych funduszy na edukację prywatną, w tym na szkoły prywatne, czarterowe oraz nauczanie domowe. Zwiększenie wyboru szkół. Reforma ma na celu rozwój szkół czarterowych i prywatnych, co pozwoli rodzicom na większy wybór w edukacji swoich dzieci. Ograniczenie biurokracji. Trump podkreśla, że obecny system edukacyjny jest zbyt zbiurokratyzowany i nieefektywny, co utrudnia dostosowanie nauczania do indywidualnych potrzeb uczniów. Waloryzacja standardów edukacyjnych. Reforma ma na celu podniesienie jakości nauczania poprzez większe zaangażowanie rodziców w proces edukacyjny. Krytyka programów D E I. Trump zapowiedział ograniczenie finansowania programów związanych z różnorodnością, równością i integracją D E I, które jego administracja uważa za ideologiczne. Wsparcie dla rodzin. Reforma ma na celu zwiększenie wsparcia dla rodzin, w tym poprzez ulgi podatkowe na wydatki związane z edukacją dzieci. Zmiany w finansowaniu. Trump planuje wprowadzenie nowych mechanizmów finansowania edukacji, które mają zwiększyć efektywność wykorzystania środków publicznych. Reakcje społeczne. Reforma wywołała mieszane reakcje, zwolennicy widzą w niej szansę na poprawę jakości edukacji, a krytycy obawiają się wzrostu nierówności. Wpływ na nauczycieli. Zmiany mogą wpłynąć na rolę nauczycieli, którzy będą musieli dostosować się do nowych wymagań i większego zaangażowania rodziców w proces nauczania. Podsumowanie. Reforma edukacyjna Donalda Trumpa to ambitny plan, który ma na celu całkowitą zmianę systemu edukacji w U S A. Decentralizacja władzy edukacyjnej i większa autonomia rodziców to kluczowe elementy tej rewolucji. Wnioski. Szansa na poprawę edukacji. Reforma może zwiększyć efektywność nauczania i dostosować je do indywidualnych potrzeb uczniów. Ryzyko nierówności. Krytycy obawiają się, że decentralizacja może prowadzić do wzrostu nierówności w dostępie do edukacji. Polityczne podziały. Reforma podkreśla głębokie podziały polityczne w U S A, gdzie edukacja stała się jednym z głównych tematów debaty publicznej. Opinie polityczne. Zwolennicy Trumpa widzą w reformie szansę na przywrócenie kontroli rodzicom i lokalnym społecznościom, podczas gdy demokraci krytykują ją jako zagrożenie dla spójności systemu edukacyjnego.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.